Ja już siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars. Jestem na swoim koncie, mam duży opening, zobaczcie. Za niedługo będę miał megaboxa, dokładnie to za chwilkę. <laughs> No i mam skrzyneczkę, którą sobie teraz otworzymy. I ja kliknę tą skrzynkę, ale wy, jeszcze zanim kliknę tą skrzynkę, dajcie łapencję w górę i subskrypcję. No a ja co? A jeszcze napiszcie w komentarzu, jak wam mija szkoła. A ja co? A ja klikam. Pif. A, nie ma nic. Szkoda. Dobra, mamy tu, zobaczcie, jaką misję mamy. Chcę wygrać dwa razy i będę miał megaboxa, dlatego sobie wygram teraz dwie rundki. Takie szybkie, wiecie, tak. No szybko. Lecimy. Dobra, widzowie, słuchajcie. Jest taka sprawa, bo za chwilkę nagram. Zgadnijcie co. No dajcie, teraz obstawiacie w komentarzach, co ja bym mógł nagrać. Skoro to jest kanał gier Lego, tylko tak dzisiaj wyjątkowo i wczoraj wyjątkowo było Brawl Stars i jeszcze będą to Brawl Stars, oczywiście. No ale co ja mogę teraz nagrać? <laughs> Nie, dobra, nie wiecie i wam powiem. Ninja Klub. Kto zgadł, ten zgadł. Kto nie zgadł, ten nie zgadł. No i co dalej, lecimy. Zaraz będziemy otwierać te wszystkie skrzyneczki. Ale na początku musimy wygrać dwie rundeczki, bo chcę mieć megaboxa. Kurczę, zabij mnie, ale czwarte miejsce, więc mamy. Nie martwimy się. O, jeszcze 11 randka. Ranga. Szybko. Dobra, jeszcze jedna runda i otwieramy te skrzyneczki. Wiem, że wy nie możecie się tego doczekać. Ja też nie. Ostatnio dropnąłem Gina i Pam. Dzisiaj właśnie wyjdziemy też na te konto. Zobaczymy, jak tam mijają te dni. Dobra. Lecimy. Wali! Jakie pobieranie jakiejś aktualizacji? Dobra, słuchajcie, teraz robimy taki myk, że net mi laguje, o nie! <laughs> Boże. Ej, ale secret. Secret przez te lagi, że jak się turlamy, to nie? To stało się pod nami ten. Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilkę. Gdzie? Widzimy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy. Tam widzę jakąś szelkę. I sobie ją podjadę, ale nie jestem pewny, czy to jest dobry <laughs> pomysł, bo...
Dobra, jadę. O, jednak nie, jednak nie. Nie no, nadal mi laguje net. Ale chamstwo. Dobra, zaraz ten. Tak otwieramy skrzynki, to... My mamy internet, tylko po prostu on nam laguje. No daj, no atakujcie się, no. Dwie osoby jeszcze muszą zginąć. Dokładnie to jedna. <laughs> Soi. No idź, idź do bóla, no. Palę. Teraz uciekam do strefy i dedam. I teraz mogę dednąć oczywiście. Dobra, dedliśmy. Fajnie, fajnie. Pierwsze miejsce zajęła Roza. Już widzieliśmy wygranego, a my wygraliśmy! Dobra. To otwieramy. Boże, jak to będzie piękne. Już się nie mogę doczekać. Otwieramy najpierw małą skrzyneczkę. No tak. Tak, wiecie, tak. Początkowo małą skrzyneczkę. Dwa big boxy. Otwieramy jednego big boxa. Trójka nic nie ma, niestety. Otwieramy kolejną skrzyneczkę. Trójeczka nie ma nic. I mega boxa, o Boże. Dobra, ja się będę kręcił. Kręcę się. 1, 2, 3 i klikam. 5. No dobra, no otwieram. Do Liko, do Karla, do Poco, do Daryla i do Rozy. A teraz wchodzimy na inne konto. Aj, zaraz, zaraz, zaraz. Wejdę jeszcze na te, bo tam coś mam. Coś bardzo ważnego. Zobaczcie, mogę ulepszyć. Ulepszenia są ważne. No dobra, teraz zobaczmy. Wejdziemy na te moje najlepsze konto. Prawie najlepsze, bo najlepszego wam nie pokażę. Sorry. No halo. No dobra. Wchodzę na to. Odbieramy. I słuchajcie, kończymy odcineczek. Tylko jeszcze wejdziemy na kontko mojego kotka. Mój kotek oczywiście śpi. No szkoda, że śpi. O Boże, muszę iść na kibelek. <laughs> Boże, to tutaj było. Dobra, jesteśmy na koncie mojego kota. Tutaj jest go ostatnio, wiecie, Bo ja wiem, jestem z tego mega zaskoczony. Sami zobaczcie, Genie tam. No dobra, kończymy po prostu odcineczek. To pa, pa widzowie, pa, pa!